Pod kosz Kornacki. Dogranie, znów piłka w rękach Moslera. I na otwarcie nie wpada. 5 sekund do końca tej akcji. Gładysz trzeba będzie rzucać. Gładysz w ostatniej sekundzie akcji trafia. Kornacki. Cały czas Kornacki, dogranie pod kosz. Kapitalna akcja Koninian na pozycję punktujących graczy. Zobaczmy, Sobieraj. Teraz popracował dla niego grający z 16 graczy z Kielc. Zobaczmy, Sobieraj w szybkim ataku. Spojrzał tylko za plecy. Tam Moćko na skrzydle. Sobieraj blokuje dwóch rywali. Przerzucenie poprzek boiska. Jest Gładysz na półdystansie. Piękny rzut. Gładysz uwalnia się od krycia. 4 sekundy. Filip Moćko z półdystansu. Pewny półdystansu niecelnym. Sobieraj zbiera. I zobaczmy znów szybki atak Kielczan. Filip Moćko za dwa. Przechwytuje piłkę. Dogranie do Filipa Moćko. Ten w szybkim ataku trafia za Moslera. Przy nim dwóch rywali, ależ dobrze Kornacki ściął do środka. Kapitalna akcja i 2 punkty na Moćko. Ścinał pod kosz Sobieraj, jest Gładysz bez krycia. Gładysz za dwa niecelnie, ale zobaczmy, jest zbiórka w ataku. Filip Moćko pod kosz do Gładysza. Nie sięgnął piłki Brzeziński. Kornacki pod kosz. Dużo miejsca miał teraz Kornacki. Trafia za dwa. Zobaczmy teraz kapitalna dwójkowa akcja Koninian. Organizują się w ataku Kielczanie. Filip Moćko. Gładysz. Stawił się do gry tyłem do kosza, ale uciekł za plecy rywali Sobieraj. Indywidualna akcja Moćki. Piłka na skrzydło Sobieraj. Pół dystansu w połowie spotkania. A teraz zobaczmy zgubione krycie przez ekipę z Kielc. I teraz dwóch rywali przy nim. Dogranie pod kosz, uciekł Jan Szymczak ze skrzydła. Tak, rozpędza się Mosler. Mosler, kapitalna akcja. Filip Moćko z pół dystansu i pewne trafienie. Jego Jankowski, 7 sekund do końca tej akcji. Filip Moćko na skrzydle. Dogranie pod kosz do Szymona Moćko, kapitalna. Cały czas Mosler dobrze ze skrzydła. Ścibieraj, 8 sekund do końca akcji. Podbijał mu piłkę Mosler, jeszcze jest Moćko. Ależ piękna asysta Filipa Moćko. Grają Koninianie. Zobaczmy, jak uciekł swoim rywalom Kornacki, nie dając szans swoim rywalom. Filip Moćko do Gładysza. Szymon Gładysz. Chociaż Szymon Gładysz przy piłce. Dogranie pod kosz, tam jest Sobieraj, kompletnie bez krycia. No i trafia Mosler. Mosler odpuścił go już Sobieraj i Mosler.
Filip Moćko. Pewnie.